Cześć! Kto z nas nie chce pokoju? Wydaje mi się, że wszyscy by chcieli żyć w pokoju i Jezus właśnie chce go nam dać, bo to są Jego ostatnie prawie słowa. Ten rozdział 14 jest pełen takich życzeń, wskazówek Jezusa, jak właściwie mamy przyjmować ten pokój, bo to On nam daje. I mówi, ja go wam daję inaczej niż ten świat. Jak popatrzymy, kto dawał pokój w tym świecie, w którym żył Jezus? No, dawał cesarz rzymski. On dawał nam pokój, ale w jaki sposób? Podbijając inne narody, uciszając tych, którzy byli nieposłuszni, ci, którzy według nich byli niebezpiecznymi podżegaczami pewnych dziwnych idei. Między innymi Jezus mieli zginąć. Ci, którzy reprezentowali inne opinie, wyeliminować. I tak my możemy kształtować nasz pokój, eliminując być może migrantów, eliminując tych, którzy myślą inaczej, myślami, czynami, czy wszystkich tych, którzy wydawają nam się konkurencją. No właśnie, bo z tą myślą spina się druga, bo Jezus mówi, zaraz niedługo nadejdzie władca tego świata. Gdy święty Jan, ewangelista, mówi o tym świecie, mówi o tej części rzeczywistości, która nas oddala od Boga. Czyli władca tego świata to jest ten, kto narzuca takie reguły, które oddalają nas od Boga, oddalają nas od tego pokoju. A jakie to są reguły? To mogą być wszystkie te reguły, które tego typu na przykład, no, że jeżeli nie osiągniesz, nie zdobędziesz pieniędzy, no to jesteś nikim, kiedy nie będziesz postępował w dany sposób, jesteś nikim, kiedy się zestarzejesz, a nie masz nic do zaprezentowania, nie masz ludzi dookoła siebie, jesteś nikim, kiedy... No i możemy tą listę wydłużać. I ta cała struktura tych myśli, te wszystkie myśli mogą wywoływać u nas lęk. Ojej, teraz przyjdą ci migranci, zabiorą nam miejsca pracy, bo bez pracy to przecież jesteśmy nikim. Och, teraz przyjdą ci inni, i którzy mają inny styl życia albo promują jakieś wartości, które nie są zgodne z naszymi i już ten nasz świat zostanie zniszczony.
Ale dlaczego? Jezus nie chce, żebyśmy żyli w lęku. Chce właśnie nas od Niego uwolnić. Dlatego przynosi nam pokój i nas zapewnia, że władca tego świata nie ma władzy nad nim, czyli nie ma też władzy nad nami, jeżeli my tej władzy nie uznamy. I On chce, żebyśmy ten Jego pokój, który wynika właśnie z tego, że nie będziemy mieli lęku przed innymi, nie będziemy mieli lęku przed stratą, to ten pokój przyjęty sprawi, że będziemy żyli w wolności dzieci Bożych. Podziel się, jak ty to rozumiesz, jak ty rozumiesz ten pokój, który on nas przynosi i jak ty rozumiesz władcę tego świata. Dzięki za podzielenie się komentarzem. Cześć.